Omówienie modułów zakupów rozpoczniemy od ustawień. Pokażę podstawowe ustawienia systemowe dotyczące całego modułu, wszystkich operacji. Pokażę różne opcje, które możemy wykorzystać czy, czy przy wprowadzaniu dokumentów jako ułatwienia. Pokażę także ustawienia księgowe, typowe ustawienia księgowe związane z każdą operacją zakupu, gdzie je można znaleźć w systemie i w jaki sposób zdefiniować. Rozpoczniemy od ustawień zakupów i zobowiązań. Możemy ją sobie w stronę wyszukać. Ustawienia zakupów i zobowiązań jest w kilku miejscach w aplikacji. Opowiem o najważniejszych ustawieniach i postaram się pokazać te, które są istotne, jeśli chodzi o wprowadzanie różnego rodzaju operacji. Księgowanie rabatu. W tym polu określamy, w jaki sposób system ma liczyć rabaty dotyczące zakupów. Jeśli wybierzemy wszystkie rabaty, system obliczy rabaty i zaksięguje wartości wszystkich rabatów na odpowiednie konta wynikające z ustawień księgowych. Czyli mogą być wszystkie rabaty, rabaty wiersza, wtedy zaksięguję tylko rabaty wiersza na dodatkowe konta, rabaty faktur lub bez rabatów, wtedy rabat zostanie po prostu odliczony od wartości zakupu i nie zaksięgowany. Jeśli chodzi o konta, które tutaj będą użyte, jeśli wybierzemy wszystkie rabaty bądź rabaty wiersza, rabaty faktur, one wynikają z głównych ustawień księgowania. Tutaj w sekcji dotyczących zakupu mamy tutaj rabaty faktur, rabaty wiersza i na te konta w odpowiedniej kombinacji grup księgowych, o której sobie, o których sobie powiemy później, system wybierze odpowiednie konto. Czyli ustawienia zakupów i zobowiązań. Czyli w przypadku tego ustawienia do każdego rodzaju rabatu system użyje odpowiednie konto. W przypadku bez rabatów system nie zaksięguje żadnych wartości na inne konta. Ta wartość zostanie odjęta od kwoty ogólnej. Przyjęcie z fakturą, wydanie zwrotu z fakturą korygującą to są dwa powiązane ze sobą dwie takie same opcje. Oznaczają one, czy system, tworząc fakturę, ma jednocześnie stworzyć automatycznie przyjęcie. Jeśli nie używamy zamówień zakupu, a używamy faktur zakupu i stworzymy nową fakturę zakupu i będziemy chcieli zaksięgować zakup zapasów, nie używając zamówień zakupu. Wybierzmy jeden z zapasów na lokalizację niebieską w ilości dziesięć. Teraz jak zaksięguję taką fakturę, jeszcze musimy określić datę wpływu i otworzymy zapisy księgi zapasów. System stworzy zapis, który jest przyjęciem zakupu, czyli utworzy nam dokument przyjęcia zakupu automatycznie powiązany z naszą fakturą. I w zapisach księgi zapasu zostanie oznaczony jako przyjęcie zakupu. Jeśli wyłączymy tę opcję, wejdźmy w ustawienia, wyłączymy tę opcję, to faktura będzie jednocześnie przyjęciem, czyli system nie stworzy nam przyjęcia zakupu. Utworzymy jeszcze nową fakturę, daty i wybierzemy zapas. W tym przypadku to faktura pojawi się na zapisach magazynowych. Księguj. Tak. I jak wejdziemy na zapisy księgi zapasów, zauważymy, że typ zapisu jest faktura zakupu i jeśli użyję funkcji nawiguj, system pokaże mi jedynie powiązanie z fakturą zakupu. Tutaj przyjęcie nie powstanie. Dokładnie taka sama sytuacja jest w przypadku tego kolejnego ustawienia, tylko dotyczy zwrotów. Czyli jeśli będziemy używać zwrotu na fakturze korygującej z zaznaczoną opcją, system automatycznie stworzy dokument magazynowy, jakim jest wydanie zwrotu. Jeśli odznaczymy tę opcję, system nie stworzy dokumentu magazynowego, to faktura będzie wtedy dokumentem magazynowym. W kolejnej opcji zaznaczamy, czy system ma użyć zaokrąglenia faktur. To zaokrąglenie pochodzi z ustawień Księgi Głównej. Tutaj określamy domyślne zaokrąglenie faktury. Mam ustawione do dwóch miejsc po przecinku w tej chwili. No i takie jest domyślnie w systemie.
Wróćmy do ustawień. Utwórz zapas z numeru zapasu. Ta opcja służy do podpowiedzania przez system nowego zapasu, jeśli ten, który wpisaliśmy, nie może zostać odnaleziony. Na zamówieniach zakupu otworzymy sobie jakieś istniejące. Otworzę je ponownie. Jeśli wpisuję zapas T T T sześćdziesiąt siedem, system nie znajdzie zapasu w swojej kartotece. Proponuję utworzyć nową kartotekę zapasu dla tego numeru. Możemy także wrócić do wyboru z listy istniejących zapasów. Wróćmy do naszych ustawień. Kopiuj nazwę dostawcy do zapisów. Oznacza, czy system w zapisach księgi dostawcy ma pokazać nazwę dostawcy. Wejdźmy na chwilę do zapisów księgi dostawcy. Standardowo dostępny jest tylko numer dostawcy. Żeby poznać nazwę, musimy wejść na listę. Wybierając tą opcję, system przekopiuje wszystkie istniejące zapisy i wstawi nazwę. Dodatkowo od tego momentu w zapisach księgi dostawcy będzie widoczna także kolumna z nazwą dostawcy. Bardzo przydatna opcja, nie trzeba wchodzić dodatkowo w listę dostawców, żeby poznać nazwę dostawcy. Wróćmy do ustawień. Obowiązkowy numer dokumentu. W przypadku zakupu jest to numer faktury dostawcy. Ten numer faktury dostawcy, który wybieramy na fakturze zakupu, jeśli otworzę fakturę zakupu i mamy numer faktury dostawcy, to ten numer po zaksięgowaniu dokumentu stanie się numer do-, numerem dokumentu zewnętrznego. I na przykład w zapisach księgi dostawcy, jak sobie otworzymy zapisy księgi dostawców, to ten numer jest w kolumnie numer dokumentu zewnętrznego i podawany jest przed zaksięgowaniem faktury zakupu.
Ustawienie zakupów i zobowiązań. Dozwolona różnica V A T pozwala na ręczne korygowanie kwoty V A T przy księgowaniu faktury. Jeśli mamy fakturę zakupu i otworzymy sobie którąkolwiek i mamy wprowadzony wiersz, spróbujmy zakupić sobie cokolwiek. Mamy wprowadzony wiersz. W statystyce możemy dokonać drobnej korekty kwoty V A T. Jeśli kwota brutto faktury, którą otrzymaliśmy od naszego dostawcy, nie zgadza się z fakturą, z podsumowaniem, które utworzył nam system, możemy tutaj poprawić. Standardowo nigdy nie, nie było więcej niż pięć groszy. Zwykle tyle się ustawia. W tym momencie też jest ustawione maksymalna ta różnica V A T pięć groszy, czyli system w ramach pięciu groszy pozwoli mi tą kwotę V A T poprawić i dzięki temu mogę doprowadzić kwotę brutto do takiej samej, którą mam na dokumencie oryginalnym. Gdy ta opcja jest wyłączona, system nie zezwoli na taką zmianę. Kolejne dwie opcje, czyli oblicz rabat faktury i kalkulacja rabatu faktury dla identyfikatora V A T, dotyczą rabatów. Rabaty omówimy sobie później, w dalszej części tego kursu. Teraz nie będziemy się nimi zajmować. Rozliczenie walut. Brak oznacza, system nie pozwoli rozliczać dokumentów w dwóch różnych walutach. Waluty euro w ramach walut koszyka euro zezwoli na rozliczenie między walutami. Wszystkie pozwoli na rozliczenie między wszystkimi walutami w systemie. Ja polecam zwykle opcję brak, tak żeby nie móc rozliczać różnowalutowo. Wtedy nie naliczają nam się różnice kursowe między walutą na przykład polską a euro. Można oczywiście to księgować, natomiast trzeba bardzo uważać. Lepiej zrobić dwie osobne kartoteki dwóch różnych dostawców, jeden w walucie euro, jeden w walucie P L N. Kod opisu księgowania, czyli domyślny kod opisu, który wstawi się na dokumencie zakupu. Cóż to jest ten opis księgowania? Stwórzmy nowy. Opis księgowania trafia Do zapisów Księgi Głównej. Po zaksięgowaniu dokumentu, jeśli obejrzymy zapisy Księgi Głównej, w opisie transakcji pojawi się to, co wpiszemy w opisie księgowania przy dokumencie. Za pomocą tej funkcjonalności możemy stworzyć samodzielnie opis księgowania w momencie dodawania nowego dokumentu zakupu. W jaki sposób to działa? Test. W formule możemy powołać się na parametry, czyli ustalimy, że weźmiemy etykietę pola numeru naszego dostawcy. Drugim parametrem będzie wartość z pola nazwa dostawcy i trzecim parametrem będzie stała faktura. W ten sposób określamy parametry. Zakup procent jeden, zakup procent jeden, odwołanie do pierwszego parametru, procent dwa drugi parametr, procent trzy trzeci parametr. Gdy wybierzemy domyślny opis księgowania i stworzymy nowy dokument, na przykład fakturę, wybierzemy dostawcę, system stworzył opis księgowania zgodnie z warunkami, które ustaliliśmy, czyli zakup wpisany ręcznie, nazwa pola, numer, nazwa kontrahenta pobrana z nazwy i słownie stała faktura. Ten opis księgowania oczywiście, tak jak widzisz, możemy budować na różne sposoby. Wróćmy do ustawień.